Gun Talk Music.
Rap na blat, skurwysyny!
Rap na blat, skurwysyny.
Siemano, z tej strony Kałach.
I Kacper.
A dzisiaj przedstawię wam kolejne trzy przypały z polskiej rap gry Bang Bang. Ale zanim to nastąpi, chcieliśmy wam przedstawić zajebisty mikrofon do nagrywania filmów telefonem.
Zastanawiacie się, jak on nagrywa, w jakiej jakości?
Tak, zastanawiacie się, jak nagrywam nasze vlogi, bitwy i inne wyjady?
Możecie to właśnie sprawdzić na naszych produkcjach, które wychodzą u nas na kanale.
Tak, dokładnie. Bardzo dobry mikrofon, bardzo dobra firma, warto polecać, znana marka, propsujemy.
A linki macie w opisie do tego sprzętu, a i do firmy, która to sprzedaje.
Jak najbardziej. Polecamy, łapka w górę. A teraz przechodzimy do tematu naszego.
Tak, a...
Trzy największe przypały, a pierwszym z nich ty,
Co? Ty.
słyszałeś, że Solar nie żyje?
Co?
No tak, to jest zły i umarł.
Co? A ty z SB Maffiji? Ej, o kurwa.
No, przypał trochę, co?
Ty no, ty słuchałeś go trochę?
No nie za bardzo.
Ja też w sumie nie za bardzo.
A to co, kupujemy jego płytę jak umarł?
No jak umarł, no to...
No jak umarł, to warto kupić płytę.
No w końcu posłuchamy, to jest...
No tak, no pierwszym przypałem jest promocja Solara. Promował swoją płytę Klub 27 poprzez pozorowaną śmierć tak naprawdę.
Promocja z... Tak, no promocja z tej płyty Klub 27 w ubiegłym roku.
No.
Bardzo można uznać, że to była najgorsza promocja w polskim rapie, naszym zdaniem chyba.
Zdecydowanie jedna z gorszych promocji to była. Najpierw jakieś pijackie wpisy dawał, pisał o jakichś stanach depresyjnych, które później okazały się nieprawdą.
Nagrywał filmiki na Snapa, Instagrama, usuwał Facebook, jakieś profile.
Tak, prosił znanych raperów, żeby też pisali o tej śmierci Quebo i innych.
Angażował do tego inne postacie, Reto też.
Okłamywał swoich fanów tak naprawdę w pewien sposób, nieprawdę mówił.
Tak, nie da się ukryć, że fani reagowali w bardzo sposób taki impulsywny, martwili się, wypisywali, naprawdę uwierzyli w to, co, tą całą jakby bajkę, no.
Martwili się o niego. W to, co on pisał, no bo trudno nie uwierzyć swojemu idolowi, nie? Który idol okłamuje swoich fanów.
No tak. No umówmy się, że to bardzo słaba zagrywka, szczególnie wtedy, kiedy mówi, że umiera, no, albo sugeruje to, że jest w bardzo złym stanie psychicznym, bo też o stanach depresyjnych było mówione.
No tak, no. No tak, ja myślę, że to bardzo, bardzo była zła promocja, jedna z gorszych w polskim rapie, jak tak naprawdę.
Cała ta promocja miała bardzo autentyczny wydźwięk w momencie, w którym jeszcze nie było jasne, o co chodzi, ale my też, ja pamiętam tą sytuację, my też byliśmy tacy zafrasowani tym tematem, bla.
No, fani w to wierzyli, wszyscy byli o tym przekonani, a później się okazało... No. I uwierzyliśmy w to tak naprawdę w pewien sposób.
Więc doskonale rozumiemy innych fanów, którzy też poczuli się zmanipulowani i zdegustowani całą promocją.
No tak, no.
W gruncie rzeczy
Ja osobiście się poczułem mocno zmanipulowany tym i to taka niefajna, brudna zagrywka, także panie Solarze, proszę tak więcej nie robić.
brudna prawda jakby to w kawałku.
Pan ma przecież całą wytwórnię i pan może to inaczej promować.
Nie.
A tymczasem przechodzimy płynnie do drugiego tematu. Sławetny freestyle Eldoki. Wiesz, kto siedział na tych sofach?
Ty.
Eldoka i świrował filozofa. Ej!
I to, ale nie wiem, co oni tutaj robią, ty, dwóch kolesi z pustą głową.
O, oczyszczam miasto jak koplobo.
Spoko, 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 no.
Ty, ale to się nagrało?
Nie, mordko, nie nagrałeś.
Nie, nie wrzucisz tego nigdzie?
Nie.
Dobra, dobra, dzięki mordko, no to się nie nagrało.
Spoko.
No, przede wszystkim.
Halo, MTV, wpuszczamy to.
Tak, nie puszczamy tego, ale Eldo można powiedzieć, że był uznawany za taką postać trochę przemądrzałą, ponieważ no,
A dlaczego no gość powiedział o Eminemie
Gość powiedział generalnie, że Eminem jest nieautentyczny, że się sprzedał, że jest nieprawdziwy, że oszukuje swoich fanów.
Że robi tak palcami, a wcale jest, a jest Detroit, nie można tak robić palcami, bo jest Detroit, a nie West Coast.
Nie może tak robić palcami. No nie, no brakowało mu zdecydowanie takiego luzu i dystansu do siebie.
West Coast! O, to jest dobre stwierdzenie, bo ten dystans do siebie bardzo jest widoczny przede wszystkim w rozmowie z Pakolem i w niektórych wywiadach jego, w których naprawdę tak zachowuje się dość...
No tak, tak. Spięty jest taki bardzo i taki sztywny, no.
Sam fakt jego wypowiedzi o tym freestylu, które potem jakby masa była tych przeróbek, co oczywiście i nie przyjął tego za dobrze.
No. Ej. No tak, ale mówią, że polskim chłopakom brakuje luzu trochę, więc wiecie, trochę luźni chłopacy trzeba być.
No myślę, że teraz będzie lepiej, bo jest bardzo popularny temat LGBT w tym momencie w kraju, więc myślę, a to jest luźny temat przecież.
No tak, to i się poluźniają niektórym. Tak, bardzo luźny. No ale co? A później też nastąpił ten freestyle słowa na tych sofach, gdzie tam, wiesz, no niestety Eldo wypadł bardzo niefortunnie w telewizji.
W telewizji, no. No dał się podpuścić, mówią, ej ty, dawaj, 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 ja?
No trochę tak. Ty, dawaj pierdolniemy coś, pofreestylujemy coś.
Kojarzycie tę historię, jak najebany jesteś na ekipie i ktoś mówi, dawaj pofreestylujesz, nie?
Dawaj, dawaj, nawijamy coś mordeczki, no.
I ty dajesz taki ten, słuchaj, taki kurs, najebany nic się sklejasz, a wszyscy mówią, aha, ok, dobra, to idziemy, nie?
Tak, tak. No tak. Później to zostało też podsumowane, można powiedzieć, albo w jakiś sposób zachowanie Eldo zostało wyśmiane przez SB Maffija w kawałku White and Yellow, gdzie trochę go disowali w pewien sposób, tak delikatnie.
Tak. No, przyczepili się dość mocno do niego.
Przyczepili się, powiedzieli, że Eldo jest ich maskotką w ogóle i takie inne, no także to konflikt.
Finalnie niedawno, w tamtym roku zdaje się, powiedział Eldo, że sprostował sprawę, że już nie ma żadnej tam niesnasek między nimi i że są pogodzeni.
No. Także chłopacy się pogodzili, sprawa tego freestylu została już zapomniana. To jest taka z jednych wpadek, można powiedzieć, starszych, bardziej starodawnych.
Tak.
No każdemu się zdarzają wpadki.
Tak, no.
Eldo jest bardzo mądrym człowiekiem, myślę, artystą prawdziwym, płodnym, poetą, także...
Tak, przede wszystkim nie da mu się, że jest legendą, odmówić tego, że jest legendą polskiego rapu. Kawałek jak Granice, Nie pytaj o nią, czy
No tak. Plaża, masa tego.
też te nowe płyty, które wydaje, a już mniej mają, mniejszy sukces odnoszą, to ja sprawdzałem te płyty oczywiście i też, tak, tańczę z nią jeszcze, taki fajny kawałek.
No wiadomo, klasyka świetna, także mamy nadzieję, że nawet taka legenda jak Eldo będzie mieć troszkę dystansu do siebie i może nagra jakieś filmy na tym mikrofonie pięknym Rode'a na przykład.
Dystans do siebie jest bardzo ważny, jakby my od siebie mamy mały dystans, ale do siebie mamy bardzo duży.
Tak, od dupy do głowy taki ze 100 kilometrów, no.
Tak.
A trzecim przypałem jest najebany Bezczel na koncercie. Jak Bezczel, jak...
Wyobraźcie sobie, że idziecie na koncert swojego ulubionego artysty, płacicie te 3 dychy, 5 dych za bilet na jego koncert, ale okazuje się, że ten koncert jest spierdolony.
No. Nie, że on coś tam bełka, duka, coś tam jego Hype Man Maxim musi grać za niego, co później Hype Man...
Praktycznie cały koncert ma grać za niego hype.
No da.
Gość się zatacza na tym, jakim to jest w ogóle zajebisty szacunek dla słuchaczy.
I coś tam pierdoli do mikrofonu trochę. No.
Super, pozdrawiam.
No bardzo, bardzo się Bezczel brzydko zachował, później bezczelnie, bezczelnie, później został zdisowany przez swojego hypemana Maxima, no nawet Maxim go zhejtował, ty kurwa, no nie, no maksymalny pocisk, później też miał, no tak, Ciekawy diss bardzo.
Bezczelnie, bezczelnie. Nawet przez swojego Maksima Hypemana. Można powiedzieć, że maksymalnie go pocisnął. Polecamy, bo to bardzo fajny diss.
Później też niesnaska ze Szpakiem, no w tym Maxim podobno Bezczel przesadza z używkami, co ten Maxim jakby mu wypomniał.
Tak, ale... No nie wiem, ale Szpaku to potwierdzał, no nie wiem, jeszcze pokłócili od ćpuna się wyzywać, ćpun ćpunów, no nie wiem.
No tak. No wszystkie się wyzywają od ćpunów, no ale tak, no, że tak powiem, Bezczel wrzucił bez zgody Szpaka ich klip wspólny, tam coś się nie dogadali chłopaki.
Wszyscy... Znaczy, nie dogadali się, nam nie wiemy, czy tam były zgody, nie zgody, na pewno nie było, nie byli zadowoleni, Szpaku nie był zadowolony z tego klipu i nie chciał, żeby on wychodził.
No. No tak, no ale jednak Bezczel się zachował, jak się zachował.
Ale Bezczel go wrzucił. Tak, no oczywiście nie da się ukryć, że na tamten moment w karierze Szpaka to on był wtedy takim fiterem, fit, fit, fit i fit z nim to był taki, wiadomo, że
No mega. No wiadomo, sposób na wybicie się też trochę, podbicie tego fejmu.
podbicie.
Ale szkoda, że trochę, że ten Bezczel po tym bifie zniknął, bo to jest dobry raper.
Wiesz co, to jest dobry raper, nie da się ukryć, że jest dobrym raperem, natomiast no kurwa, no jest ulicznym raperem, więc tego rodzaju akurat akcje nie są jakieś takie druzgocące w stosunku do tej bieżącej.
No nie są, nie są. Ja czekam na powrót Bezczela trochę.
Natomiast ja myślałem, że on złapie właśnie złapie wiatr w żagle po tym disie ze Szpakiem, bo bardzo duże zainteresowanie było wtedy, prawda?
No ja też myślałem, że po tym bifie Bezczel wystrzeli. No.
No tak.
Bify były spoko naprawdę i ten pierwszy bif został zminusowany mocno, aczkolwiek ja nie uważam, że był taki zły. Jego pierwszy diss.
Nie, tak czy siak, to są dzisiaj nasze trzy przypały.
Tak, to są nasze trzy przypały dzisiejsze. I co, moi kochani?
Jak się domyślacie, nasi kochani, to nie koniec tej serii.
To nie koniec, nie!
Nie ma szans.
Jeśli macie jakieś swoje przypały, piszcie o nich w komentarzach, a my chętnie je skomentujemy.
Tak, jeżeli waliłeś konia przy kąpie i mama weszła ci do pokoju, jeżeli zjadłeś gówno, bo założyłeś się z kolegami i przegrałeś, to dawaj i pisz nam w komentarzach.
Dawaj, pisz o tym, my to chętnie skomentujemy, a jeśli chcesz nagrać jeszcze, jak to robiłeś, to polecamy wam taki mikrofonik, który można świetnie dźwięk nagrać na przykład z tego.
A jak będzie pod tym filmikiem 20 tysięcy wyświetleń, to my nagramy specjalny odcinek o naszych własnych przypałach.
O, to może być za grube aż, nie.
Zbierzemy naszych znajomych, tych, którzy nas najbardziej nie lubią i dowiemy się, jakie oni pamiętają o nas przypały.
Mam nadzieję, że nie będzie. O kurcze.
I użyjemy, no.
No to może być takie bardzo, że to ostatni nasz filmik może być.
Tak, ja myślę, że to nie będzie kończyło się na trzech przypałach, a może setce nawet.
Także pierdolcie, nie oglądajcie tego.
Nie. Super było i dziękujemy wam, że znowu z nami jesteście.
Dziękuję wam serdecznie. Zostawcie łapkę, komentarz, suba. Rap na blat, skurwysyny, essa.
Rap na blat, skurwysyny. Eszkur!